Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tematem, czyli selekcją ryb i zrobimy to na przykładzie skalarów, a później trochę dorzucę zbrojników na przykładzie, jak to powinno być robione, żeby było jasne i zrozumiałe. Słuchajcie, selekcja sama w sobie jest wyszukiwaniem w danym gatunku, w danej rybie cechy, którą chcemy przekazać w następnym pokoleniu i wyodrębnić ją na tyle, by ta cecha została przekazana. Czyli jeżeli chcę dwa czarne skalary stąd wybrać i chcę, by uzyskana cecha w kolejnym pokoleniu, czyli dały same czarne skalary, to dobieram stąd dwa czarne skalary. To jest pierwsze prawo Mendla. Jeżeli chcę, żeby czarny skalar miał długie płetwy grzbietowe, czyli wybieram takie osobniki, które mają długą płetwę grzbietową i są czarne, to jest druga zasada Mendla, czyli o dziedziczeniu dwóch cech, jak to jest dziedziczone. I wówczas z następnego pokolenia wybieram małe, które mają tą cechę, którą już chciałem przekazać. Wówczas wiadomo, że są to heterozygoty recesywne, bo dana cecha może być recesywna lub dominująca, ale to, co zazwyczaj chcemy uzyskać, jest recesywne i w następnym pokoleniu większa ilość młodych będzie już przekazywała tą cechę. Tak wygląda selekcja i tym każdy z nas się zajmuje w akwarystyce i jedziemy z tematem skalara. Słuchajcie, na waszych oczach tutaj jest moja para skalarów. Ona jest zielona, ze skrzywioną płetwą i tutaj obalę mit przeklinacza skalarów, który twierdzi, że dla niego to jest odpad, ryba jest nie nadająca się w ogóle do hodowli, to powinno być zakazane, śmieć i parę innych obelg już słyszałem od tego buca. A teraz przejdźmy do tematów. Każdy widział, że są młode po tej parze. Ciach. Jedne młode, tutaj od drugiej pary, kolejne młode. I słuchajcie, jedziemy z tematem, jak wygląda selekcja. Kiedy ryby rosną, to właśnie po tej parze czarny samiec i czarna samica i czarny samiec i zielona samica wychodzą takie młode.
Proszę bardzo. Przepiękne, proste płetewki. I teraz, żeby było śmieszniej. Jeden z nich wbiega bardziej w kolor niebieski, reszta jest bardziej zielona. Tego niebieskiego zachowuję sobie na 100%, ponieważ ma przepiękne, ładne, wysokie, równe płetwy. I wszystkie z tych skalarów mają równe płetwy. Są wysokie, a niby według przeklinacza skalarów samica ta, którą wam pokazywałem, powinna przekazywać wszystkie krzywe płetwy i się nie nadaje do hodowli. Bzdura totalna, więc pierwszy mit obalony. Słuchajcie, dodatkowo w skalarach selekcjonuję sobie ryby dla siebie i pokazywałem wam maluchy selekcyjne. I to są maluchy, które już zostawiam dla siebie, bo chcę uzyskać zielone skalary standardy, czyli o długich, ładnych płetwach. Dodatkowo chcę uzyskać skalary żółte z czarnymi płetwami i czysto czarne żaglowe. Z tym, że czysto czarne żaglowe trzeba na to troszeczkę więcej czasu poświęcić, ponieważ ta czerń nie jest zawsze taka, jaką bym chciał i trzeba na to dwóch, trzech pokoleń, żeby to uzyskać całkowicie. Ale jak widzicie, ryby mają pięknie długie płetwy i to są wszystko młode po rybach. Czarny samiec, zielona żaglowa samica. I jak widzicie, wszystkie młode mają proste płetwy. Przejdę do akwarium obok, gdzie są ryby. O, proszę bardzo. Wszystkie ryby tutaj mają długie płetwy. Żeby było śmieszniej, część jest na przykład jeszcze z welonami. I mógłbym też tą cechę jakby eksponować i chcieć ją bardziej w następnym pokoleniu przekazać. A teraz widzicie, że akwarystyka nie jest trudna, tylko trzeba ją zrozumieć. Teraz zajmijmy się zbrojasami. Słuchajcie, to jest moje stado zarodowe 333 Select. Takie ryby kupiłem 3 lata temu, oczywiście były maluchami i tych białych kolorków nie miały na sobie wiele, aczkolwiek wiedziałem, że są to selekty I dobierałem do tego tak te kolory, żeby miały jak najwięcej tego białego na sobie. I efektem tego jest wszystko to, że młode po nich tego koloru białego lub żółtego mają już bardzo dużo. Dużo więcej niż rodzice. Widzicie tam super młody, o tego sobie na pewno zostawię, który tył już ma nieregularny wzór, jest inny od pozostałych. I taką cechę będę starał się wyselekcjonować, by młode po tej rybie dały mi już kolejny etap rozwoju hodowli, czyli uzyskanie 333 select klasy AAA, czyli najwyższej klasy z największą ilością żółci lub białego. Na tym polega selekcja. Dodatkowo, słuchajcie, zrobimy to na rybach zwanych 136, czyli jest to też Hypoancistrus. Słuchajcie, po prawej stronie macie Hypoancistrusa 136, wersję A. Ma on bardzo dużo kropek na sobie, są one drobniejsze, ale ten tutaj wyżej to już jest wersja B. Jest ciemniejszy i tych kropek jest mniej. Tą cechę starają się wyselekcjonować hodowcy i z tej formy uzyskuje się tak zwaną formę 136C z największymi kropkami. Ceny tych ryb są od 90 do nawet 700 euro, w zależności od jakości. I właśnie na tym polega selekcja, że selekcjonujemy ryby, by uzyskać daną cechę i wówczas ta cecha jest często doceniana przez hodowców i tym samym te ryby osiągają większą cenę. Na tym polega, słuchajcie, selekcja. Wracając już do skalarów. Nieważne, czy macie samicę z krzywą płetwą. Może mieć ona krzywą płetwę, tylko nie wiecie, czy jest to wada genetyczna, czy jest to uszkodzenie mechaniczne, jakie zostało zrobione w trakcie, nie wiem, przeławiania skalara, czy cokolwiek. Słuchajcie, skalar to prosta ryba, bo jest to pielęgnica.
I naprawdę bawcie się akwarystyką, bo polega to na tym, żebyście się nią bawili. I akwarystyka jest prosta. Tutaj już młode u mnie pływają w 72 litrach na zapleczu. Już pierwszy kojec dojrzewa do tego, żeby zostały wpuszczone pierwsze ryby na tarło ze zbrojasów. A w następnych odcinkach, słuchajcie, zajmiemy się pielęgniczką McMasteri Red Card. Świetna ryba, naprawdę superancka. Ubarwienie po prostu przecudne. Fajna samiczka. Słuchajcie, samczyki. O, zobaczcie. Przepiękna. I oczywiście zajmiemy się też i kirysami. Na razie kirysy muszę trochę podtuczyć, żeby doszło do tarła, więc dostają doniczkowca, tak jak widzicie tam z tyłu. I jak je podtuczę, nabiorą trochę ikry, puścimy do tarła, ale to jest etap na następne odcinki. Pokażę Wam wszystko, co i jak. I oczywiście, słuchajcie, jeszcze Wam pokażę małą rzecz. Znajomy tutaj przyniósł mi, bym też pokazał i Wam. Hypancistrusy L340, które wczoraj wpuściłem tutaj już do baniaka. 5 par zarodowych i też pokażę Wam, jak to się fajnie rozmnaża. Puszczę to na zaplecze, żeby miały spokój, bo tutaj danio będą im przeszkadzać, a na zapleczu te ryby podejdą do tarła. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.